Witam Was wszystkich na kolejnym vlogu. Ja już mam gotowe śniadanko. Przygotowałem sobie też obiad do pracy. Pokażę Wam, co mam dzisiaj. Warzywa, rzodkiewka, ogóreczki, na to sterta szczypiorku, cielęć, wołowina. To jest taki tatar wołowy, ja sobie to piekę, bo to jest bardzo chudziutkie mięso. Po prostu kładę na taką patelnię grillową bez tłuszczu i jedną pieczarę taką dużą. Miałem nadziewać te pieczarki, ale one już tak jeszcze ze 2 dni by były nieatrakcyjne. Ja teraz nie mam czasu na gotowanie, bo pracuję dużo. I one by do dnia wolnego nie wytrzymały, więc postanowiłem je sobie ugotować. Ja bardzo lubię gotowane pieczarki. Tam w komentarzach ktoś napisał, że pierwszy raz widzi gotowane pieczarki. Ja też nigdy nie widziałem gotowanych pieczarek i tak jedzonych, ale ja odchodzę w ogóle od pieczenia rzeczy na tłuszczach, na tłuszczu, na oleju, na różnych tam rzeczach. Jest to taka ostateczna ostateczność u mnie, żeby coś było pieczone na oleju. I dlatego zacząłem gotować różne rzeczy. To nie jest złe. Naprawdę te pieczarki... Te pieczarki są w porządku. Może to do faszerowania nie jest jakaś znakomita. Zaraz Wam pokażę tą wołowinkę. Zobaczcie. To jest super chudziuteńkie mięsko. I to jest jedyne mięso, które jem. W ostateczności jeszcze kurczaka. Ale dobrej jakości kurczaka. Tęskniłem za tymi talerzami dobroci. <laughs> W ogóle to już jest tak powoli legend. Te moje talerze dobroci. Jesteście ogromną skarbnicą wiedzy. W komentarzach zawsze mi dobrze doradzicie. Powiecie mądre rzeczy w mądry sposób. Uwielbiam, uwielbiam dyskusję z wami. Doszedłem do wniosku, tylko nie wiem, jak to się przyjmie, że całe te urodziny zorganizujemy razem i będziecie mi towarzyszyć we wszystkim. W wybieraniu apartamentu, w wybieraniu dodatków.
Będziemy razem szukać. Jak macie jakieś fajne miejsca do kupowania dekoracji, dajcie mi znać. Tylko żeby to było tanie, w porządku do zamówienia, bo ja to wszystko będę musiał też przewieźć do Warszawy. I będzie to jednorazowe i do wyrzucenia. Nie wiem, jak się zapatrujecie na taki pomysł, że zorganizujemy moje urodziny wspólnie. Wspólnie z wami tworzymy rodzinę, więc <laughs> będziecie mi doradzać. Tylko w waszą stronę teraz pytanie, czy chcecie mi pomóc najzwyczajniej na świecie. I wtedy będziemy sobie razem szukać, razem dyskutować. Bo posłuchajcie, wiedza i jakieś tipy i tym podobne mają dopiero sens, kiedy pójdą w eter, bo to, że my coś odkryliśmy i się nie podzielimy wiedzą w każdym aspekcie, to jest egoizm i wtedy jest to bez sensu. Niech dobre rzeczy idą w świat. Ostatnio jakoś nie mam apetytu. Nie zjadłem parę kęsów. Jestem tak naprawdę najedzonym. Ale lato ma to do siebie, że właśnie my mniej jemy. Nie wiem, czy zauważyliście to. Przepyszne. Dojem sobie to wszystko. I muszę się naszykować do pracy. Ja już na buzi mam pielęgnację. Wprowadziłem teraz do pielęgnacji raz w tygodniu tonik z Murada. Taki kwasowy. Ale tylko raz w tygodniu i właśnie wczoraj drugi tydzień nałożyłem. Bo ja w niedzielę robię sobie takie rzeczy, żeby pamiętać. Robię sobie taki kwarny dzień. <laughs> Ja to się tak śmieję, tak to nazwałem. I robię sobie najróżniejsze peelingi, robię różne złuszczania, żeby po prostu nie zgubić tego rytmu, a w niedzielę mam więcej czasu. Chociaż w tom pracowałem. Ile ludzi było. Och. Ale dobra, widzimy się potem. Posłuchajcie, wróciłem z pracy i tak jak obiecałem, będziecie uczestniczyć w całym procesie organizacji moich urodzin. I będziemy teraz szukać jakiegoś apartamentu.
Ja bardzo lubię Booking. Mam tam zniżkę, kiedy był taki okres, kiedy sporo podróżowałem i nazbierała mi się tam fajna zniżka, więc zawsze na te apartamenty mam spory rabat. Zobaczymy, co w trawie piszczy, jak to wygląda, czy znajdziemy coś fajnego, czy nie znajdziemy nic fajnego, czy warto to bukować wcześniej. Też jest taka sprawa, bo dzień przed moimi urodzinami zaczyna się jakiś festiwal w Warszawie, więc wolę mieć to zawczasu ogarnięte. I startujemy. Tu. Chodź no tu. Chodź no tu. Chodź no. Idziesz na balkon? Czy nie? Startujemy. I pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to dokąd się wybieramy? Warszawa. Czas. Chcemy czerwiec. Od 6 czerwca do 9. Zaznaczamy na. Weźmiemy 4 dorosłych. Szukaj. Gdzie tu jest jakiś filtr? Dobra. Filtruj według kryteriów. Jedziemy. Chcielibyśmy, moi drodzy, jedynie apartamenty. Jest ich 2187 do wyboru. To brzmi już jak sukces. Posiłki brak. Ale jest jedna ważna rzecz. Chciałbym, żeby to było w centrum albo w śródmieściu, żeby nie trzeba było dużo, wiecie, podróżować. Bo to, co się wyda na taksówki w weekend, to jest, wiecie, nie wiem, czemu to tak głupio mi przeskakuje, ale dobra. Dalej. Oczywiście musi być balkon, bo czy papieroski, czy coś, jak będzie impreza, to wiecie, jak to wygląda. I jedziemy.
Też bym chciał, żeby to było większe. Tu mamy 39 metrów. Ten apartament. O! Muszę podłączyć ładowarę. Dobra, jedziemy. Tu jest ładnie, ale też nie jest to duży apartament. Tutaj troszeczkę za drogo. Muszę sobie ustawić troszkę te widełki jeszcze. Patrzymy. Tu mamy ładnie. 36 metrów. 55 metrów. Zobaczmy to. Dobra. Przeglądamy. Łazienka taka sobie, ale jest duży salon. Bardzo ładnie jest widok, tylko to jest w tych wieżowcach. To odpada. To odpada, bo ja wiem, gdzie to jest. Idziemy dalej. To nie będzie łatwa misja. To nie będzie łatwa misja. Tutaj mamy duży apartament, ale to nie jest, to jest za drogo troszkę. Tutaj też. Dobra, zaznaczymy sobie te widełki jeszcze. Albo dobra, jedziemy. Zobaczcie, 4 koła, no już bez przesadyzmu. Kto to wynajmuje? 12 tysięcy, 22 tysiące. Tu jest dobra cena, tysiaczek za 40 metrów. Zobaczmy to. Dobra cena. Jeden pokoik taki prywatny. Jest... Nie. Nie. Idziemy dalej. To nie było ładne. Chmielna. Zobaczmy ten apartament, bo tutaj widzę potencjał. Idziemy dalej patrzeć.
Dalej, dalej, tutaj malutki, malutki. O! To jest ładne. I ma klimat. Idziemy dalej. Na Mokotowskiej, ale 35 metrów. Wiecie co? To było... Nie, to nie to. Zajarałem się tym. Obczajmy to. Mia Warsaw. Obczajcie to. Jaka łazieneczka piękna. Taras. Łazienka, widok na całą Warszawę. To jest samo centrum. Wiecie co? Jaki piękny balkonik. I tutaj ja już widzę. Patrzcie na to. Tu można sobie drineczka postawić. Podoba mi się to mieszkanie. Stolik też przyjemny. Jest piękne oświetlenie, piękna ta kuchnia, taka, wiecie, stylowa. Nie no. Okej. Kupuję to, póki jest to mieszkanko. Ja potrzebowałem czegoś w samym centrum Warszawy. To jest Mokotowska. Nie będę pokazywał Wam wszystkich danych. Jeszcze skonsultuję to z Sarą i uważam, że to będzie spoko. Dajcie mi znać, co o tym myślicie, bo naprawdę przyjemny ten apartament. Dwa łóżka, jak jeżeli ktoś będzie chciał spać, może sobie zawsze zostać. I git. Ja jestem zadowolony. Jaram się, nie wiedziałem, że tak szybko to pójdzie i sprawnie. Myślałem, że pomęczymy się dłużej, ale doszedłem do wniosku, że oby było w centrum, oby było ładnie, oby było dużo miejsca, bo wiecie, 28 metrów to jest mało, a 50 czy 48 to jest całkiem spoko. Ja teraz wypiję sobie, bo od jakiegoś czasu, myślę, że już z pół miesiąca, co wieczór piję sobie taki kolagen i tam mam cały zapas zrobiony. To jest taki Beauty Elixir z kolagenem Rybim, to jest na włosy, skórę i paznokcie. Jest tutaj naprawdę sporo dobroci, bo i hialuron, i witaminy, i ten kwas foliowy. Spoko, niedobre, okropnie. Ale picie z wami niedobrych rzeczy wchodzi mi w nawyk, więc aby się za bardzo nie krzywić, doszedłem do wniosku, że zrobię to przed kamerą. Wasze zdrowie. To ma taki niepokojący posmak na końcu. Mam też parę z kolagenem wołowym. Tu jest aż 5000, czyli 5 uncji, czy nie wiem, tych mikrouncji, nie znam się. Ale jest sporo tego kolagenu i powiem Wam szczerze, że ta skóra naprawdę nabiera po jakimś czasie. To, co my wprowadzimy sobie, nawet taką delikatną suplementacją, jest lepsze, jakbyśmy nie robili nic. Idziemy do Biedry, bo zobaczę, czy są szparagi. Chciałbym jutro zrobić sobie takie danie ze szparagami, które widziałem na TikToku i muszę się przygotować na jutro, żeby pogotować z Wami. Klasycznie muszę Wam zrobić haul z siaty. Musicie wybaczyć mi to światło, ale nie chcę mi się już wszystkiego rozstawiać i w ogóle damy radę tak. Kupiłem tak, baby szpinak. Trochę jakoś miałem ochotę na zielone. Klasycznie zestaw mlek. Czy tam, no nieważne. Bardzo lubię to migdałowe i oczywiście bez laktozy 1,5%. Kupiłem na spróbowanie kabanosy roślinne 3 ziarna. <laughs> Poszedłem po paczkę szparagów. Kupiłem 4, bo były w dobrej cenie. I to takie ładne, zgrabne szparagi. Ja je wstawię do wody. One nabiorą prężności. Kupiłem do tego przepisu migdały. Kupiłem prawdziwą fetę. Mówię, kupię taką, żeby to miało naprawdę smak. Kupiłem 2 brokuły. Bardzo dużo zielonego. Były też w promocji te burgery wołowe. Ja lubię mieć w zanadrzu te produkty. I miałem ochotę na konserwowe ogórki. Więc całkiem spoko. Tak jak mówiłem, dużo zielonego. Wstawiam te szparagi, żeby one nabrały prężności. Co? Czemu płaczesz? Przewrócisz mi to wszystko. Tyle z tego będzie. Tyle z tego będzie. Muszę się wykąpać i podsumujemy sobie ten dzień, jak wyjdę z kąpieli, bo potrzebuję relaksu.
Muszę Wam to pokazać. Zobaczcie, czy to nie wygląda majestatycznie. <laughs> To jest istne szaleństwo. Istne szaleństwo. Nie wiedziałem, że tak dużo mi tych szparagów wyjdzie. Ale to jest samo zdrowie. Jest sezon, cieszmy się tym, później tego nie będzie. Jutro będziemy kombinować z tym przepisem. I mówię, i będziemy działać. Doszedłem do wniosku też, że idę się wykąpać, mi się trochę zejdzie i chciałbym Wam podziękować za ten vlog. Mam nadzieję, że w komentarzach mi napiszecie, co myślicie o tym pomyśle organizowania tych urodzin razem. I do usłyszenia. Wiecie, że Was uwielbiam.